Dlaczego klimatyzacja w Twoim samochodzie nie chłodzi bądź słabo chłodzi? Mechanika w 60 sekund, więc zaobserwuj. Klimatyzacja składa się z wielu elementów, jak chociażby kompresor, skraplacz, osuszacz czy też przewody. Po pierwsze, w naszym układzie krąży czynnik. Jeżeli mamy go za mało, to klima słabo chłodzi. Klimatyzacja nie będzie nigdy idealnie szczelna, więc naturalnym jest to, że potrafi tego czynnika z czasem trochę schodzić, nawet do 100 gram rocznie. Może też być tak, że mamy ogólnie jakąś nieszczelność, na przykład mamy gdzieś dziurkę w skraplaczu, czy też w przewodach, co jest ogólnie częstym przypadkiem. Po drugie, kompresor. Jeżeli ten element odmówi posłuszeństwa, zatrze się, to klimatyzacja nie zadziała. Po trzecie, widzicie te takie blaszki na skraplaczu? Odpowiadają za odprowadzanie ciepła z czynnika. Jeżeli będzie ich mało, będą się rozsypywać, to klima nie będzie dobrze chłodzić. Uzupełnienie czynnika klimatyzacji warto byłoby robić raz na 2-3 lata, a sprawdzenie szczelności ogólnie układu klimatyzacji warto robić raz do roku wraz z wymianą filtra kabinowego i ozonowaniem.